Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnej niedzieli. I dzisiaj mamy zmianę czasu, więc jak to ja? Ja nie umiem spać, <laughs> więc jestem na nogach od jakiejś um, piątej? Na stary czas szóstej? Nie wiem. No i w związku z tym dzisiaj bez jakiejś takiej spiny mogę nagrać na spokojnie przed pracą pogadankę i o tej porze, kiedy już jest jasno i jest fajne światło, no to już mamy tak naprawdę, no mam jeszcze zapas czasu. Więc to jest fajne, że mogę sobie pogadać tak na spokojnie. I przygotowałam dzisiaj taką delikatną sobie ściągawkę, bo stwierdziłam, że jest kilka rzeczy, o których chciałabym powiedzieć i nie chciałabym żadnej ominąć. I na początek słowa kieruję do Was, całe swoje serduszko, bo nabiliście dwadzieścia tysięcy odsłon już i to jest takie motywujące. Ja zawsze lubię, jak te liczby <laughs> przybywają. W sensie, no to nie chodzi tylko o liczby, bo, bo oczywiście tutaj też jakość tego wszystkiego i to, jak to odbieracie, ale to jest fajne, że zaglądacie i że czytacie. Teraz na blogu pojawił się w ogóle nowy cykl, więc, więc on dopiero tak startuje. Myślę, że jeszcze się rozkręci, bo ten pierwszy wpis, no to są obrzeża Wejherowa, <laughs> więc może niekoniecznie dla wszystkich jest bardzo jakiś intrygujący, ale gwarantuję Wam, że podczas tego projektu były bardzo ciekawe wycieczki i e, będą przygody, o których mi się nie śniło, że będą. E, więc więc e, czajcie się na te wpisy i, i zachęcam jak najbardziej. E, słyszę trochę po swoim głosie, nie wiem jak Wy to odbieracie, ale słyszę, że e, jakkolwiek ja już się rozbudziłam i pewnie ja padnę wieczorem, e, to mój głos jeszcze się chyba nie rozbudził. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o bloga, to uświadomiłam sobie, że już minął rok, odkąd byłam w Łodzi i to była bardzo fajna wyprawa. Też ją na blogu opisałam bardzo na świeżo, bo tak naprawdę byłam w Łodzi i tydzień później już publikowałam bonus październikowy. I myślę, że jest to jeden z fajniejszych wpisów, na pewno jeden z tych bogatszych w zdjęcia. I podlinkuję go Wam w opisie, bo jeżeli ktoś z Was jeszcze go ominął, to moim zdaniem to jest jeden z tych, które naprawdę warto nadrobić, więc, więc jak najbardziej zachęcam. Natomiast zbliża się powoli listopad. Listopad jest takim, powiedziałabym, trochę nostalgicznym miesiącem i dlatego mam w planie taki bonus, który moim zdaniem nie będzie lekturą dla każdego. I pozostawiam Wam tak naprawdę wybór, czy sięgniecie po ten wpis, czy nie. No na pewno jest to temat, który może budzić emocje E, I dlatego wydaje mi się, że jakby jak ktoś się nie będzie czuł na siłach takie emocje przyjąć, e, to, to po prostu no, czujcie się w tym wolni, tak? Jakby ja uważam, że ten wpis jest wartościowy i ta wycieczka była dla mnie takim, mm, takim otwarciem oczu w pewnym sensie, ym, że pewne rzeczy dotarły do mnie mocniej i mam nadzieję, że y, mówiąc Wam o tym, troszkę Was zachęcam, ale jakby tak jak mówię, czujcie się w tym wolni, bo nie każdemu taka tematyka musi odpowiadać. E, I mm, wpis się pojawi w okolicy dziesiątego listopada. dziesiątego listopada wypada w środku tygodnia, więc jeśli mnie pamięć nie myli, to zaplanowałam sobie ten bonus na sobotę po. E, I, e, i no zachęcam Was, żebyście sobie ten, e, ten wpis przeczytali i koniecznie podzielcie się ze mną, jeżeli ktoś z Was się zdecyduje na lekturę, jakie on wywołał w Was emocje, bo jestem tego bardzo ciekawa. E, czy on zachęci Was do wyprawy w takie miejsce? Dla mnie to było mocne przeżycie, więc, więc jakby no ciekawa jestem, jakie emocje właśnie w Was ten wpis wzbudzi. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to no tak jak sobie plułam w brodę po poprzednim, że o nie, nigdzie nie byłam, cały tydzień na zmarnowanie. <laughs> Oczywiście żartuję, bo wykorzystałam go w inny sposób. No ale jakby mm, wiecie o co chodzi, no jakby ciągnie mnie w teren cały czas i nie mogę się doczekać tej, tej ładnej pogody, żeby ją jeszcze wykorzystywać. I udało mi się w tym tygodniu zrobić dwie wycieczki. Dokończyłam Orunię i zrobiłam to na rowerze. I były to dwadzieścia trzy kilometry, także całkiem fajny dystans i tą radością, tym entuzjazmem, jaki mi wtedy towarzyszył, podzieliłam się z wami właściwie na bieżąco na Facebooku, także też tam możecie znaleźć nagranie, jak się cieszę, że pojechałam na rower. <laughs> No dla mnie to nie jest takie oczywiste, bo ja powtarzam wciąż, że ja jestem bardziej piechurem, ale chciałabym mm, tak stopniowo jakby to przełamywać i, i częściej ten rower wykorzystywać. Natomiast teraz te tereny, które mi zostały, one są bardzo detaliczne, więc na rowerze mi się niekoniecznie opłaca. E, dlatego cieszę się, że chociaż wtedy ten rower mogłam wykorzystać. E, I po prostu w tym Szaleństwie, w tym entuzjazmie. Byłam po prostu tak nakręcona tematem, że właściwie jeszcze tego samego dnia opisałam tę wycieczkę. I nawet to tak trochę mm, daje mi do myślenia, czy nie lepiej zamiast lecieć po kolei ze świadomością, jakie jeszcze mam w tym zaległości, czy nie lepiej po prostu te nowe wycieczki pisać na bieżąco, bo idzie szybciej, jest bardziej emocjonalnie, więcej pamiętam, a nie muszę tak często sięgać do źródeł. Znaczy i tak do nich sięgam, ale jakby pewne rzeczy po prostu się układają w głowie, co było po kolei, niezależnie od tego sięgania po detale. No i teraz w piątek też udało mi się jeszcze jedną wyprawę odbyć. To była już tym razem wycieczka piesza i co fajne, w towarzystwie. Jejku, jak ja tęskniłam za wędrowaniem z kimś. To też jest niesamowite i w ogóle najlepsze jest wtedy, kiedy widzę, że ta druga strona też ma jakby z tego jakąś radość, a nie robi tego z czystych towarzyskich pobudek. Więc, więc też to jest fajne, kiedy ktoś też przeżywa, też robi zdjęcia, kiedy można z, z taką osobą właśnie podyskutować na różne takie okołowycieczkowe i nie tylko okołowycieczkowe tematy, więc to było naprawdę fajne i podobała mi się ta wyprawa. I policzyłam sobie jeszcze dzisiaj przed nagraniem, ile kilometrów pokonaliśmy, bo tak naprawdę spięłam w tym niemal dwie wycieczki sprzed kilku lat, bo to było Stare Przedmieście i Dolne Miasto, które wtedy robiłam osobno. Przy czym teraz jakby nie zahaczyłam o Wyspę Spichrzów, zrobię ją osobno, całościowo. A wtedy właśnie jakby na południe od Podwala łapało się jakby w tę część, którą robiłam razem z Dolnym Miastem. No i wtedy wyszło mi tak mniej więcej dwie wycieczki po sześć kilometrów. Teraz wyszło mi e, faktycznie blisko dwanaście, trasa się układała troszkę inaczej, mm, ale, ale rzeczywiście y, jakby i tak mimo tych delikatnych różnic wyszły kilometry porównywalnie. No i też chciałam to opisać na bieżąco, tylko inne obowiązki <laughs> po prostu mi nie pozwoliły. No bo też, też wczoraj miałam zajęcia z gedanistyki. No i fajne są te zajęcia, no podobają mi się. Jakby już się przestawiłam na ten tryb online i ma on swoje plusy. Natomiast, natomiast też tematyka wiem, że jedna będzie dla mnie łatwiejsza do przyswojenia, w innej czuję, że ojej, nie jestem historykiem tak bardzo. <laughs> Ale, ale są rzeczy, które naprawdę mnie kręcą i ten przedmiot, który, o którym mówiłam ostatnio, że była gdańska medycyna, teraz była dalsza odsłona i o gdańskiej nauce i był Heweliusz. O Heweliuszu się nie dowiedziałam niczego nowego, oprócz tego, że miał nadwzroczność i wszystko inne jakby to były dla mnie oczywistości, no bo po prostu jakby siedziałam w tym temacie od paru lat co najmniej. Ale i tak cały wykład był dla mnie mega ciekawy i wciąż utrzymuję przekonanie, że to mój ulubiony przedmiot jak na razie.
Mm, także jestem bardzo zadowolona, że poszłam na tę podyplomówkę i jestem ciekawa, co przyniosą kolejne tygodnie. No i chyba na tym dzisiaj zakończę, bo widzę, że już gadam prawie dziesięć minut, a cała moja lista już jest odhaczona. <laughs> Także życzę Wam dobrej niedzieli i do usłyszenia następnym razem.